Siemanko, z tej strony Filipek Brawl Star, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tej karcie Rose, czyli to o nowym brawlerze, którego już chyba myślę, że każdy ma. Ale chcę wiedzieć, czy wy go macie, dlatego napiszcie w komentarzach yy, tak, mam, albo nie, nie mam. Chyba że jeszcze sobie szykujecie, szykujecie openingi. Ja ją kupiłem za dziewiętnaście gemów, chociaż otwarłem dużo skrzyneczek. Niestety mi nic nie wypadło. Dlatego yy, wiecie, pochwalcie się w komentarzach, czy ją macie. Jestem bardzo ciekaw. Dobra, żeby nie przedłużać, lecimy z pierwszą grą i sprawdzimy, czy jest dobra na Gem Graba. <clears throat> Dobra. O, to jest ten yy, akurat ta mapka, na której jeździ pociąg, który nas może zabić. Ale dobra, pokażę wam to zaraz dopiero. O, właśnie, o tym mówię. Bo jak wiecie, e, dzisiaj e, Rose dostała nerfa. Nerf, tak, nerf to jest znerfili ją. Czyli, że będzie słabsza i zaraz sobie sprawdzimy, jak bardzo jest słabsza. No, to jest akurat mapka, której ja nie lubię, dlatego chyba sobie za chwilę zagramy na innej przeciwko boty. Według mnie Rose jest słabą kartą, no ale nie każdy tak mówi, dlatego sobie tutaj zaraz przetestujemy, na jakie się opłaca, na jakich się opłaca nią grać, na jakich się nie opłaca tych trybach gry. Dobra. Jeszcze nie miałem pancerza. O, mam już pancerz. To ja zaraz będę zabijał. Pancerz, dobra, dobra. Oj, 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 zabili mnie. Ale tam leży dużo gemów. <clears throat> O, e, nasz Bo zabił Tarę, dobrze. Dobrze, dobrze, nasz Bo ma dużo już gemów teraz. Ja ich... Dobra, dobra. To my graliśmy z Rose? Ja myślałem, że Shelly, ale... Dobra, to była jednak Rose. To sobie teraz poczekamy. To już jest win na bank. Albo i nie. Tak, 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 na bank. Tylko mnie sobie. Jak widać, byłem najsłabszym graczem w naszym teamie, ale co z tego, bo jest win. <clears throat> Czyli na Gem Grabie wielu youtuberów mówi, że się opłaca, ale według się nie opłaca nią grać. Teraz ją przetestujemy sobie na Showdown.
Lecimy na solo, na solo. Na solo jest szybciej według mnie. <clears throat> I w ogóle napiszcie w komentarzach, czy chcecie odcinek ciekawostki z Brawl Stars. To mogę wybrać na przykład cztery ciekawostki. Dobra, szybciej. O nie. To jest karta, której nie lubię, czyli Penny. O, jesteś. Piper, co ja mówię, jak Penny. Ja jej nie mogę niszczyć, żeby ona sobie później zabierała. Ojej, znowu dostaję. I mi się odrodzi H P. Dobra, ja stąd zmiatam. O nie, jeszcze beczkę teraz wyszłem. A, ja potrzebuję jakiegoś power... Ja mam jednego Power Cubesa, a skąd to ja nie wiem. <clears throat> Tutaj trzeba tarę tą zabić. Trzeba zabić tą tarę. Nie, ta Piper, ona mnie tak denerwuje. Dobra, mamy to. O nie. Ajajaj. Żebyśmy jej uciekli, żeby nie zdążyła strzelić. Znaczy zdążyła strzelić, ale żeby nie w nas. A może sobie z nią sojuszek weźmiemy? Jakby chciała. Dziadostwo. On, y, według mnie Rose jest dobra na showdown. Ale dobra. Abyśmy prawie... Z... Nie, zabijemy ją? Nie, nas zabił G. Byliśmy blisko. Dobra. Czyli na showdownie opłaca się grać Rose, to polecam. <clears throat> Byliśmy czwarci. Prawie sobie tą Rose. Tylko ten Gene mnie wtedy dojechał. <clears throat> Teraz jedziemy przetestować Bounty. Bounty, Bounty, Bounty. I to y, czy Rose jest dobra, podzielimy sobie na dwa odcinki. Tutaj skończymy na Bounty. A w następnym odcinku będzie Heist, Brał, te, y, ludzie, piłka nożna, jak to się nazywa. Ach, nawet teraz zapomniałem. Jak również y, ten. O, jesteś Psych. Dobra. To sobie zaraz naładujemy. Ulta. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. O nie! Stoję niepotrzebnie. A, dobra, i tak go zabiłem. Dobra, dobra. Niepotrzebnie sobie teraz włączył ulta. Jakiś noob. <clears throat> Ty, nie. Jedyne zabicie to chyba ja mam. No, w naszym teamie.
Dobra. Ten, tam cały czas zabijają jedną kartę, nie wiadomo gdzie jest reszta od nich. Okej. O nie, teraz mnie już zabije. Oj, szesnaście do szesnastu, bo mnie za siedem zabiła. Niedobrze teraz zrobiłem. Trzeba naprawić swój błąd. Oj, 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 oj. Dobra, ładnie, ładnie. Trzeba tutaj po... pozabijać ich, żebyście się teraz nie dali zabić, ludzie. Chodźcie, kampimy, kampimy, chodźcie za mną. Chodźcie za mną, kampimy. Ładnie, ładnie. O nie, Rose, Rose, uwaga. Ajajaj. Musimy to wygrać szybko. Czyżbym tutaj jeszcze dał radę cośkolwiek zrobić? Ajajaj, dobra. To była wygrana gra, którą żeśmy przegrali. Ale to był akurat taki tryb, na którym mogła być rozdobra, bo można z krzaków atakować, więc na blisko. Dlatego sobie teraz musimy we-, wejść w Friendly Game i na Bounty dać inny tryb. Poczekajcie. Inną mapkę, to może być Laker Cake. <clears throat> O. O, na tym zobaczymy, czy będzie dobra. Tylko teraz jak oczywiście gramy przeciwko botom. Dobra. Dobra, tutaj zabiję. Prawie zabiję. <clears throat> Tutaj Jessie przeciwko... O, dobrze. Co jest bot jeden, on jest dobry. No i po co zmarnowałaś tego ulta? Widać, że to bot. Jeszcze został zabity. Chyba w tym małym tutaj siedzi ten Dan... Nie. Myślałem, że to jest Dan Mike. Znaczy jest, ale nie tu. Nie tam, gdzie myślałem. Dobra. O te, na tego Dynamike'a teraz bym kampił. Ładnie, ładnie, że go zabiłem. Pyk. O! Nie wiedziałem, że boty są na dziesiątym. Znaczy na dziewiątym, no bo miał ten. Mógł się podsadzić. Widzieliście to? Dajcie w komentarzu, żeście to widzieli. Takie dziwne było. Dobra.
Daj mi naładować ulta. Dzięki, Dynamike. Pyk, pyk, pyk. To rozwalimy ich. Ajajajaj. Co oni z nami robią? Niedobrze, niedobrze, no. Teraz go trzeba rozwalić. Dojechać ich wszystkich. Dobrze, dobrze. A, bo to jest ten misiek, dobra. Okej. A to... Myślę, żeśmy prowadzili. <clears throat> Dobra. To by było tyle w tym odcinku. To żeby podsumować ten odcinek, najlepiej grać Rose na Showdown. Drugi to jest Bounty, a trzeci to jest Gem Grab. W drugiej części tego... Nie, no nie, w drugiej jakby części tej serii, nie wiem, jakby to powiedzieć. W następnym odcinku y, pokażemy, jak grać na... Y, o, Brawl Ball. No, piłka nożna, po prostu dla mnie. Jak grać na Hejście, na Brawl Ballu i na Spike. Dlatego teraz musicie zostawić łapkę w górę, dajcie subika, żeby nie przegapić kolejnych filmów, możecie też dać dzwoneczka. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć.